Ostatnio zrobiliśmy najsłabszy draft. To teraz może do pary najsilniejszy. Dlaczego by nie? Cześć, witajcie z tej strony Jcob, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z FIFA szesnaście. Wybaczcie, przez, że przez weekend nie pojawił się żaden odcinek oraz piątek, ale jak wiecie, był live charytatywny, który zakończył się ogromnym powodzeniem, ponieważ zebraliśmy po, ponad osiemdziesiąt tysięcy złotych na szpital w Poznaniu, co jest wynikiem pff, nie z tej ziemi. Także dziękuję wszystkim bardzo, którzy byli, którzy zabrali w tym udział, bo weekend magiczny. Ale teraz wracamy do nagrywania i miejmy nadzieję, że będziemy się dzisiaj dobrze bawili. Oczywiście, jeżeli potrzebujecie coinsów, moi drodzy, zapraszam was serdecznie do magic coins kropka p l. Przy kodzie Jcob macie pięć procent coinsów więcej. Bardzo dobre miejsce. A teraz do draftu i zobaczmy, jakich najlepszych zawodników jesteśmy w stanie zdobyć. Dobra, zacznijmy od formacji i dzisiaj zagram sobie cztery trzy trzy fałszywą dziewiątką, ponieważ zacząłem grać sobie tą formacją i jest nieźle, więc zobaczymy, jak będzie tym razem. Tutaj, no zdecydowanie będzie łatwiej i serce mnie już boleć nie będzie, ponieważ wybieramy tych najlepszych zawodników. W tym momencie oczywiście jest to Suarez. Na lewym skrzydle nie obraziłbym się, gdyby był tam Ronaldo i Ronaldo też ten się znajduje. Sprawa jest Neymar, którego może bym wybrał w sytuacji, gdybym do dowolnego wyboru dokonywał, jednak Portugalczyk w tym momencie oczywiście idzie do składu. No to Messi teraz, proszę, prawy... <laughs> Ole skład! Wow! Wow! No... Wow! No teraz jeszcze taki Kroos, James albo ktoś w tym stylu, Schweinsteiger. Oczywiście to jego bierzemy, ponieważ ma najwyższy overall. Rakitic pasowałby tu wręcz perfekcyjnie, niestety muszę wybrać Vidala albo stety, bo czy tu mogą być złe wybory? Raczej nie. W tym momencie najlepszy jest Rodriguez i to jego wsadzę właśnie w to miejsce. Czas na S P D, a tutaj najlepszy jest Ramsey. Bardzo fajnie. To co? Prawa obrona. Na prawej obronie najlepszym zawodnikiem jest Lichtsteiner. Na środkowej obronie może jakiś Thiago, nie tutaj gorzej, o wiele gorzej, ale mamy siedemdziesiąt sześć Knosze. No oczywiście tu jeszcze jednego środkowego obrońcę potrzebujemy i tutaj mamy trzech do czterech aż do wyboru. I chyba wybiorę Kurta, bo, bo jest dobrą kartą. No a na bramce też mamy trz-, dwóch zawodników, trzech do wyboru. Sommer, Sirigu oraz Begovic i moim wyborem będzie Begovic. To jest nasza jedenastka i muszę wam powiedzieć, że wygląda wow, osiemdziesiąt siedem oceny. Tutaj osiemdziesiąt cztery Mandanda ląduje w naszym zespole. Na środkowej obronie mamy także Barzagliego, więc przygarnę go z przyjemnością. Carvajal. Oj. Oj. No i tutaj już jest lepiej. I tutaj wybieramy Neymara, który powędruje do naszego zespołu. Patrzę, czy tutaj nie ma na pewno wyższego overalla. Nie ma. Neymar jest. Oj. W tym momencie Zabaleta albo Muslera. Niech będzie Zabaleta. Niech będzie Insigne. Uuu, tutaj Marco Reus. Oczywiście Baka. No i kończymy dzisiejszy draft na Darmianie. Jeszcze szybko oczywiście menadżer. Mu, Mourinho wygląda najlepszego tutaj. I to jest mój ostateczny skład. dziewięćdziesiąt jeden zgrania, osiemdziesiąt sześć oceny. Wygląda niesamowicie. Zobaczcie, jak udało się to wszystko fajnie tutaj posklejać. Eee, no, mamy jeszcze Reusa i Neymara na zmianę. Czego chcieć więcej? Ronaldo, Messi, Suarez. Do roboty, sprawdźmy, jak poradzimy sobie w tym drafcie. No to zaczynamy. Nasz przeciwnik też ma bardzo, bardzo dobry skład. Ale czy nie mamy lepszego? Zobaczymy. On ma sto procent, sto, sto procent zgrania. O, no to jest niefortunny gol, żeby go stracić. jeden do zera w szesnastej minucie. Strzał techniczny Iniesty, na który tak naprawdę nie można było nic poradzić. Leo Messi, Leo Messi, uderzenie, poprzeczka, jeszcze dobicie i mamy jeden do jednego wyrównanie w dwudziestej piątej minucie. Luis Suarez oraz Leo Messi. To była właśnie akcja zawodników z Barcelony. Bardzo ładnie. No i oby do przodu. Uje, dwa jeden, piękne zejście Ronaldo do linii końco-, końcowej, złe wybicie bramkarza, dające nam tak naprawdę dwa do jednego, bo Suarez tym razem też się nie myli, znajduje się tam, gdzie ma być, lis pola karnego. Leo Messi to Suarez, a Suarez hat-trick w czterdzieści cztery minuty. O co chodzi? Napastnik ten jest niesamowity. Zdecydowanie FIFA szesnaście to jest e, gra, w której najlepiej gra mi się Suarezem ze wszystkich poprzednich gier, a raczej wersji, więc bardzo polecam tego zawodnika. O nie, jak ta piłka się odbija, Knosze, proszę cię, tak mi nie rób, tak mi nie rób. Jak przejmujesz piłkę, to utrzymaj ją przy nodze. Leo Messi, Leo Messi, Suarez jest cztery do dwóch! Jak on się znajduje zawsze tam, gdzie ma być. To jest niesamowite, chociaż nie wiem, czy to nie będzie potraktowane jako own goal. Tak czy inaczej, to Suarez był tym, który... Tak, to będzie potraktowane jako e, gol samobójczy. No i tak oto, moi drodzy, nasz pierwszy mecz kończy się wynikiem cztery do dwóch. Bardzo ładne spotkanie, dużo bramek i oby kolejne wyglądały tak samo z naszym wygrywaniem. Drugi skład to mieszanka wszystkiego, ale jest Ronaldo i Messi, i Iniesta i Griezmann. Postanowiłem zrobić jedną zmianę środkowego obrońcy. Teo to mi się chyba nigdy nie zdarzyło, ale Barzagli tam lepiej będzie się jednak spisywał. Ronaldo ładnie to zrobił. Ronaldo jeden do zera w siedemnastej minucie. Jak to możliwe? Normalnie to Ronaldo. Ronaldo, no nareszcie dwa do zera, ależ ładna bramka od poprzeczki wpada za linię i goal line się zgadza, bo uznali. czterdziesta piąta minuta, dwa do zera. No nie, zmieścił to jakimś cudem Ronaldo w sześćdziesiątej minucie dwa do jednego. No niestety Begovic tym razem skapitulował, no ale to jest Ronaldo, tutaj nie ma co mieć pretensji.
Powiedzcie, że to jest rzut karny. No nie. No, no nie chce mi się nawet komentować tego. Ale Begowicz sobie radzi bardzo dobrze. Messi się wkurzył, Messi sam zabrał to na swoje barki i to jest podcięcie, i to jest rzut karny dla nas tym razem. Ronaldo. Uderzenie. trzy jeden. cztery jeden Rodriguez w dziewięćdziesiątej minucie. Co on w ogóle tam robi? Ronaldo i jeszcze raz uderzenie. pięć jeden. No i tak oto też kończy to spotkanie wynikiem pięć do jednego. Przeciwnik numer trzy to Lewandowski Hero oraz Ronaldo Thiago na S P, S P na P S. No a reszta całkiem okej. Messi, Suarez jeden do zera w dziewiątej minucie. Ależ rozgry... Znowu oni, znowu oni rozegrali tą całą akcję. Mega mi się to podoba. Leo Messi. Leo Messi. Słupek. Ajajaj. Nie jest demonem prędkości, ale potrafi sobie poradzić w takich sytuacjach. Dribbling. Suarez i... Poprzeczka. Ronaldo. Ronaldo! Słupek. No nie! To jest przecież nieprawdopodobne. No oczywiście, że tak. Oczywiście, że w końcu musiałem stracić tą bramkę. Jego chyba pierwszy strzał na bramkę w tej połowie. jeden jeden. Co, co tam? Podanie do Messiego. Leo Messi sam na sam. Leo Messi, podanie do Suareza. Suarez! Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo dwa jeden w dziewięćdziesiątej. Należała się ta bramka naprawdę. I dziwię się, ona aż tak późno, musiałem na nią czekać. No ale piękne podanie Schweinsteigera teraz. No i nasz Portugalczyk się nie myli. Tak jest, wygrywamy i przechodzimy do finału draftu. I czas na finał! A w finale mamy Aguero, Pereira, Felipe Luisa. Naprawdę genialny skład. Będzie ciężko i to bardzo. O, Schweinsteiger to strzelił? Piąta minuta, chyba tak, ale mogę... Tak, Schweinsteiger! Co za w ogóle dziwna piłka, jak ona leciała. Chciał odegrać do Messiego, nagle zauważył, że tutaj nie, on strzeli. Ale... What? jeden jeden, jak to, jak to wpadło? Co tam się wydarzyło? Suarez? Suarez? dwa jeden, cóż za uderzenie naszego Urugwajczyka w tym spotkaniu, trzy do dwóch. I po raz kolejny wpisuje się na listę strzelców w naszym drafcie. Messi, ależ to zrobił Messi! I Valdez, ale obrona. Messi, Messi, znowu, a tego Valdesa to normalnie... No nie, no przecież nie, te karne w tej grze, nie. Aj, tam Begowicz w ogóle, nie wiem czy zauważyliście, ale Begowicz drugiego karnego już obronił. Nie, no przecież bez... Aaaa! No nie, nie, dwa karne z...
Leo Messi, tak jest. Piękny rajd trzy dwa. Oliwa sprawiedliwa. No i wie-, wiedziałem, że będzie bramka. Wiedziałem, że to będzie bramka. Po prostu w dziewięćdziesiątej minucie moi zawodnicy nagle przestali biegać, obrona rozwalona, więc to musi być bramka. Okej, małe zmiany. Reus i Neymar wchodzą. Zobaczymy, czy coś to zmieni. Marco Reus, Marco Reus cztery trzy. I tak właśnie dlatego tam wylądował na napadzie, ponieważ radzi sobie fenomenalnie w tej pozycji. Suarez widać, że już był zmęczony. Ja już nie mogę wiele więcej od niego oczekiwać, ale Reus świetnie. I tak oto jest w dogrywce, ale wygrywamy. Coś niesamowitego, moi drodzy. Wygrany draft, może właśnie to jest sposób wybierać tych najlepszych zawodników, a następnie po prostu grać. A więc odbieramy nagrody i zobaczmy, jakie paczki dzisiaj dostaniemy. E, złota paczka rzadkich kart, złota paczka rzadkich kart, złota paczka premium. Zacznijmy od tej najgorszej teoretycznie, więc e, no, czekam. Okej. Lecimy dalej. Ja jestem dobrej myśli, a przede wszystkim cieszy mnie to, że wygrałem ten draft. No te paczki tutaj, środkowy obrońca Schalke, no Howedes. No, no nie jest to, czego szukam. Ale dobra, może tutaj będzie coś ciekawszego. Jakiś informik może? Nie, ale Rojo, no Otamendiego bym wolał. Jednym słowem, draft średnio się zwrócił. Jednak dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało po naprawdę walkach wielkich. Szczególnie w tym ostatnim meczu. Udało się. Dzięki wam bardzo za uwagę, trzymajcie się, nie zapomnijcie o łapce w górę i do usłyszenia kolejnym razem na moim kanale.